W tym materiale zaprezentuję Ci jeden z moich ulubionych efektów, który znajduje się w zakładce Kolor. Za pomocą dosłownie kilku kliknięć, nawet jednego kliknięcia możemy wydobyć bardzo fajny, ciekawy look z naszego materiału. Nazywam się Bartosz Bartczak, wideoninja i od kilkunastu lat tworzę treści wideo. Pomagam przedsiębiorczym osobom tworzyć nienaganne treści wideo za pomocą sprawdzonej i rzetelnej wiedzy w skompresowanej formie. Ja go mocno polecam do klipów, kadrów typu beauty, do natury. Fajnie wydobywa taką poświatę, a to jest nic innego jak efekt halacji, halation w DaVinci Resolve, prawdopodobnie od wersji 18 w górę. Ten efekt doszedł do gamy efektów i gorąco go polecam, jeden z moich ulubionych efektów. Dodaję go w momencie, gdy wyprowadziłem mój obraz, mój kadr do oczywiście poprawnej ekspozycji, do poprawnego balansu bieli, kontrast, saturacja, wszystko gra, czyli wygląda naprawdę całkiem solidnie właśnie to nagranie. Więc dodaję Alt S bądź Option S, nowy node i właśnie tutaj będę dodawał ten efekt. Oczywiście w moim przypadku jest to drugi node, u Ciebie może być to któryś z kolei. Głównie chodzi o to, aby on następował po wyprowadzeniu obrazka, który dobrze wygląda. Przechodzę do zakładki Effects, w Search, w bibliotece, w Library wpisuję halation i dodaję sobie właśnie na ten node i tutaj szybka przed i po. Zobaczcie, że dodajemy bardzo fajną poświatę, jeżeli chodzi o nasze nagranie. No i są pewnego rodzaju niekiedy artefakty, które będziemy chcieli jakoś zbić albo mocniej wydobyć. Oczywiście to w zależności od tego, jaki mamy zamysł. Natomiast pragnę tutaj zwrócić uwagę na taki detal, jak na przykład tutaj włosy, gdzie bardzo takie iskierki się pojawiają. No i w takich przypadkach będzie to całkiem, całkiem normalne, tak? Więc musimy o tym pamiętać. Natomiast ja chcę Ci powiedzieć, co możemy tutaj w halacji używać. Izolacja to nic innego jak pokazanie programowi, na które piksele będziemy oddziaływać. I tutaj jeżeli wybierzemy sobie ten region, no to właśnie halacja będzie na te podświetlone regiony działała, tak? Więc widzimy, że możemy tutaj tą mocą jakby manipulować. I ja od siebie powiem tyle, że naprawdę jeżeli chodzi o tą izolację, to ona tak natywnie, jeżeli chodzi o tą kwestię dodania, ona naprawdę bardzo dobrze działa. Więc tutaj jeżeli chodzi o tą kwestię, to jest bardzo fajna sprawa. Jeśli pragniesz poznać program DaVinci Resolve jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej, to serdecznie zapraszam Cię do mojego bezpłatnego kursu właśnie dla tego oprogramowania. Przygotowałem specjalną platformę, w której znajdziesz uszeregowane poradniki po to, abyś mógł krok po kroku przejść przez proces edycji w sposób sprawdzony, za pomocą sprawdzonych schematów, abyś mógł tworzyć jeszcze lepsze filmy. Tak więc jeśli masz ochotę, wskakuj na pokład wideoninja, zapraszam do bezpłatnego kursu. Link do niego znajdziesz w opisie tego materiału. Drugi zbiór odnosi się do barwnika, czyli właśnie do tego kolorku, który tutaj nam gra, na przykład na włosach, tak? Więc możemy tutaj mocą troszkę zwiększyć i zobaczcie, że istotnie tutaj bardziej staje się to neonowe, tak?
Gamma to nic innego jak taka jasność właśnie tych iskierek na włosach. Saturacja to nic innego jak kolor możemy zdjąć, a możemy bardziej wydobyć właśnie ten efekt halacji w tym oto przypadku. I również tutaj spread to nic innego jak taki obszar działania, troszeczkę bardziej się to rozpływa na naszym materiale i już widzimy tutaj pewnego rodzaju artefakty, co oznacza, że mocno, mocno przesadziliśmy. Jakby ten materiał też nie jest wdzięczny do takich mocnych kolor korekcji. Secondary Glow, tutaj jeżeli chodzi o tą kwestię, to widzimy, że dodajemy takiego dreamy looku, po prostu takiej mgiełki i to też bardzo fajny efekt. Jak widzimy tutaj on oddziaływuje również na ten biały region, nawet jeżeli włączymy sobie tą izolację regionu, no to widzimy, że istotnie ma to prawo bytu. Tutaj działa na barwnik, czyli po prostu na te takie czerwono-pomarańczowe piksele, natomiast tutaj działa nieco mocniej na całość. No i oczywiście gamma służy nam do jasności, możemy redukować, zwiększać, no i oczywiście spread to nic innego jak obszar działania. Możemy zmienić filtrem to, jak będzie oddziaływać i teraz możemy dodać taką jakby niebieską poświatę, widzicie? I to też w niektórych przypadkach może Wam bardzo fajnie zagrać, bo jeżeli macie jakieś oświetlenie, które będzie komplementarne do całego nagrania, na przykład, nie wiem, czerwone lampy, to tym filtrem czerwonym tutaj możecie fajnie sobie dodać również taką obwódkę i to naprawdę całkiem ciekawie będzie współgrało. Basic Grain też jest bardzo ciekawą opcją, ponieważ niekiedy będziemy chcieli dodać takiego filmowego looku, a ziarno jest kojarzone z kinem, właśnie z filmem. Jeżeli dodamy sobie, to tutaj gdy zobaczymy, to będziemy widzieli właśnie takie ziarenko filmowe i to jest bardzo fajne, bo możemy tutaj sobie dodać od razu w halacji i dzięki temu naprawdę mamy fajny, ciekawy efekt dosyć filmowego materiału. Jeżeli chodzi o dwie ostatnie zakładki, Global Adjustment, tutaj tak naprawdę oddziałujemy na co? Możemy zredukować troszkę jasne te formaty, jeżeli chodzi o nasz materiał, bo czy możemy i nie musimy, bo możemy wydobyć właśnie taki blask z naszej postaci albo możemy to przygasić. To też jest jakby nasz zamysł główny. No i jeżeli tutaj przesadzimy z jakimiś opcjami, coś nam nie pasuje, warto też przejść sobie do Global Blend i tutaj po prostu pomieszać to z materiałem oryginalnym, bo jeżeli stwierdzimy sobie, kurde, jednak ten efekt jest za mocny, ale nie chcemy po tych suwakach znowu biegać, to możemy tutaj tą wartością troszeczkę przygasić ten efekt, zmiksować z materiałem głównym i to też jest bardzo fajny efekt. Widzimy, jak włosy wyglądały, a tutaj zwiększając dodajemy sobie również na tym materiale ten efekt. I przed i po widzimy, że naprawdę bardzo fajnie to działa.
Kopiując nawet sobie na taki materiał z marszu, zobaczmy, dodajmy sobie halację i działa to bardzo, bardzo fajnie. Tutaj jeszcze Global Blend, bo troszeczkę moim zdaniem za dużo kolorku, ale naprawdę jest to subtelne i moim zdaniem efekt, z którego warto korzystać, bo jest naprawdę subtelny, o ile nie przesadzimy tutaj z mocno suwakami. Ode mnie gorąca polecajka dla Was, dla Ciebie, więc to tyle w tym materiale. Zapraszam do eksploracji tego efektu u siebie w projektach zabawą właśnie z tymi suwakami, aby ten efekt był naprawdę ciekawy. To tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że był dla Ciebie pomocny, a jeżeli chcesz więcej tego typu porad, to zapraszam oczywiście do eksploracji mojego kanału na YouTube. Subskrypcja, komentarz, łapa w górę będzie dla mnie jasnym, klarownym sygnałem, że warto tworzyć tego typu materiał. Dzięki, cześć i do zobaczenia w kolejnym poradniku.